Bezpieczeństwo ponad wszystkie góry świata. P Z U wraz z kursy lawinowe kropka p l edukuje miłośników wycieczek górskich. P Z U z myślą o bezpieczeństwie.
To, jakiego sprzętu będziemy używać w czasie naszych wycieczek w góry, zależy od warunków, terenu i własnych preferencji. Niezależnie jednak od tego, czy będzie to lekki sprzęt freetourowy, czy szerokie narty freeride'owe, e, warto znać kilka rozwiązań i o nich pamiętać. Przy zakładaniu fok zadbajmy o to, by ślizgi były w miarę możliwości suche i czyste, a same foki przyklejone równo i dobrze naciągnięte. Zabrudzenia, wilgoć, śnieg czy wystające brzegi fok mogą spowodować ich odklejanie się. Foki, podobnie jak narty, można smarować. Mniejsze tarcie sprawi, że podchodząc na nartach stracimy mniej siły. Smary dobieramy do materiału, z którego wykonane są foki. Przy smarowaniu należy pamiętać przede wszystkim o tym, by czynność tę wykonywać zgodnie z kierunkiem ułożenia włosia. Przed wpięciem buta do wiązania skiturowego oczyśćmy je ze śniegu i lodu. Wpięcie części wiązań pinowych ustawionych w pozycji do podejścia ułatwi postawienie najpierw pięty przy tylnej części wiązania, a następnie wpięcie przedniej części buta. Przed rozpoczęciem podejścia pamiętajmy o zablokowaniu wiązań, co zapobiegnie ich wypięciu się i utracie narty. Można tutaj pomóc sobie kijkiem. Przed podejściem ustawiamy większą długość kijków. Przy trawersach kijek od strony stoku można skrócić. W czasie podejścia staramy się posuwać nartami, nie odrywając ich od powierzchni śniegu. Wiązania skiturowe pozwalają na ustawienie wysokości piętki. Dostosowujemy ją do tego, jak strome jest podejście w danym momencie. Wykonywanie zwrotów zaczynamy od pewnego wbicia obydwu kijków, które pomogą nam zachować równowagę. Po przestawieniu pierwszej nogi upewniamy się, że nie obsunie się ona po pełnym obciążeniu. Przestawienie drugiej nogi ułatwi lekkie kopnięcie, które spowoduje uniesienie się przedniej części narty. Często popełnianym błędem jest podejście do miejsca zwrotu za bardzo w linii spadku stoku. W takiej sytuacji bardzo łatwo o uślizgnięcie się nart i utratę równowagi. Zdejmując foki podczas przygotowań do zjazdu, zadbajmy o to, by nie zetknęły się one ze śniegiem. Do fok dołączona jest zazwyczaj folia lub siatka zabezpieczająca. Warto już w domu przeciąć ją w połowie i naklejać na każdą z fok oddzielnie. Znacznie ułatwia to całą operację, zwłaszcza w trudnych warunkach. Jeżeli nie było to ostatnie podejście tego dnia, foki schowajmy pod kurtką. Dzięki temu łatwiej będzie przykleić je ponownie do nart. Jeżeli temperatury są naprawdę niskie, można mieć ze sobą nawet zapasową parę fok.